Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Cześć, witajcie, z tej strony Wower, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci proste proste farmy obsydianu, czyli generatory. Dobra, zaczynajmy. Pierw pokażę Wam taką tradycyjną, która jest najłatwiejsza do zrobienia i najmniej materiałów do tego potrzebujemy. Potrzebujemy do tego wodę i lawę i troszkę redstone'a. Dobra. Jak to zrobić, żeby to działało? Teraz pokażę, jak zrobić z tego obsydian, a potem będziemy te rzeczy budować w dalszej części materiału. Dobra, tutaj trzeba postawić tylko redstone'a. Patrzcie, postawiamy, no i się robi redstone. Jak nie postawimy, to się nam zrobi cobblestone. Dobra, damy tutaj redstone'a. Chodźmy dalej. Teraz już ta machina jest trochę trudniejsza. Tak. Widzicie, kopiemy. Oj, czekajcie. Kopiemy. No i dobra. I żeby to teraz działało, tutaj też trzeba postawić redstone'a. Dobra, postawiliśmy. Włączamy. I stąd lawa płynie z góry. Wyłączamy. I patrzcie, kopiemy i się nam nic nie dzieje, bo tutaj są tłoki włączone. Pokażę wam to, jak to wygląda. Tak, no i nie jest to takie trudne, tylko troszkę tych repeaterów i tego redstone'a trzeba mieć. Ta fabryka jest na 10 tłoków z każdej strony. I tutaj woda płynie na 8 klocków. Tutaj też jest do przeliczenia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I na dziewiątym już nic nie ma. Dobra. I żeby nic się nie wylewało, to muszą być te tłoki zawsze włączone. Więc tutaj to dlatego ta energia idzie. Dobra. Teraz wam pokażę tą fabrykę, ale bez repeaterów. Włączmy to. Wyłączmy. I działa to tak jak tamta, tylko ta jest tylko na 5. Nie chciałem robić na 2, ponieważ by to więcej miejsca zajęło i więcej pracy, a pokażę wam to chyba w dalszej części materiału. I patrzcie. I wygląda to tak, bez repeaterów. To też jest fajne, jak na jakieś serwery, gdzie są gildie. No dobra.
Ta woda płynie na raz, dwa, trzy. I na czwartej się zatrzymuje, ponieważ jest tam takie wgłębienie. No i to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać w tej części materiału. I widzimy się w budowie. To co? To cześć. Dobra, już jesteśmy po tej krótkiej przerwie i zaczynamy budować. Aj, czekajcie, jeszcze tego checkpointa usuniemy. Dobra, pierw ten taki... Budujemy ten taki tradycyjny, który jest dosyć prosty. Dobra, pierw tutaj, tu wylewamy wodę, tu lawę i tu kładziemy redstone'a. No i się nam robi. I tak możemy robić cały czas. I nie musi być to naokoło, może to być w podłodze, ale ja wolałem, żeby to jakoś tam estetycznie wyglądało. To dałem to z półpłytek. Dobra, i zaczynamy budować już ten taki duży na 10 kratek. Z dwóch stron zrobię. Dobra, 2, 4, 6, 8, 10. I tutaj jeszcze z tej strony, albo z tej dorobimy i tak. I tu 8. Raz, 2, 4, 6, 8. I jeden ten. Oby się tam nigdzie nie pomyliłem. Tutaj tak to zrobimy. Dobra. Kończymy już to prawie. Jeszcze tutaj, żeby się nie wylało. I tutaj, żeby ta woda po czymś płynęła. Żeby to nie było na ziemi. Można też to zrobić w ziemi, ale to tam wy tak możecie zrobić. Dobra, jak już tak zrobiliśmy, wylewamy wodę tutaj na każdej kratce z tyłu. Bo jak wam się dobrze wylała, czekajcie, jak wam się dobrze wylała, tak jak mi, to tutaj musicie mieć wolne. Dobra. Teraz raz, dwa, trzy. I tutaj taką kreskę zróbcie. Aj. Tutaj zróbcie taką sobie kreskę, żeby mieliście o co opierać pistony.
Dobra. Już od razu tak zróbcie. Nie no, możecie to zrobić pod koniec, ale ja już tutaj wolę to na początek zrobić, żebym tego nie zapomniał. Dobra. Czekajcie, teraz tutaj będą pistony. Tutaj jedna kratka. Oj, mam małego zeza. Jedna kratka tak. Dobra, już jesteśmy. Już to prawie kończymy. I tak, to... Oj. Aj nie, jeszcze o jedną do tyłu. O, tu będzie tak. No, dobra. Jeszcze jedną. O, i tak będzie dobrze. Jakieś takie zejście. Zrobimy tutaj na 3. Żeby był jakiś tutaj odstęp. Dźwignia. Dobra, dźwignia jest. Włączmy ją. I zobaczmy. Oj, troszkę to zwaliłem. O, to powinno iść tak i nie powinno się stykać z tym. Z tymi repeaterami. I tutaj się straci. O. I czy zasili wszystko? Nie. Więc damy jeszcze tutaj jeden i wszystko zasiliło. Dobra. Będziemy mogli tutaj teraz to tak ładnie załatać, żeby nie zalało nam nic. I tu wylejemy lawę. Możecie to zrobić w taki oszczędny sposób, zaraz wam pokażę. Czy tutaj tylko wylejecie, tu i tu. I tak wszystko wam będzie się robiło z obsa. Dobra, pokażemy wam to. O, i widzicie, obs się zrobił, wyłączacie i wszystko działa. Dobra, robimy teraz drugą stronę. O, tak samo. 4, 6, oj, 2, 4, 6, 8. O, dobra. I tutaj jest dziewiąty.
Nawet to nie jest aż takie trudne. Wystarczy robić to tak wszystko, to tak samo jak ja robię i wam to powinno wyjść. Nie powinno, tylko musi to wyjść. Dobra. Tylko tutaj to damy. Czekajcie. Oj. Oj, troszkę to już jest takie nudne, takie stawianie cały czas tego. Mogłem to zrobić na jakimś serwerze z Wandem. Dobra. I wylejmy to. No, dobrze. I tutaj też tak musi być. I teraz raz, dwa. Tą kreskę robimy. O. Dobra, i tutaj będzie teraz ileś do kratek do tyłu. Tutaj repeatery, połączenie. Tutaj wolne, dobra. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa. Dobra. Teraz spróbujmy to jakoś dobrze zrobić. Dobra, i to będzie tak. I tutaj te repeatery nie będą na pewno tak samo ułożone. Będzie to troszkę inaczej. Mam nadzieję, że tu z tej strony będzie tego chyba mniej. Nie, w innych miejscach to raczej będzie. Czekajcie. To może być w jakim chcecie miejscu. Aj. I tutaj o dwa zabrakło. Więc damy sobie to tutaj. O, no i działa. Teraz damy tutaj to, żeby nam się nie wylało. Tutaj też, żeby się nam nie wylało. O. I tutaj też zrobimy w taki sposób, żeby nam... O. I też nam będzie dobrze działać. Chodźmy teraz tutaj. Zobaczymy, czy działa.
Tak. Oj, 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 oj. Dobra. I usuniemy to jeszcze. I jeszcze raz spróbujemy na dwóch. Dobra. I zobaczymy, czy działa. Jak widzicie, wszystko fajnie śmiga. A jeszcze tutaj to zabudujemy. Tutaj potem to możecie zrobić z jakiego chcecie budulca. To może też wyglądać inaczej. Tutaj może być tylko dwa, ale ja wolałem zrobić na 3. Dobra, i zrobimy teraz ten mniejszy na 5 kratek. Zrobimy go na ile tam chcecie tych kratek? A zrobimy na te 5. 2, 2, 1. Dobra, dobrze. Oj. Ale czy zrobimy go na dwie strony, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak to tam nam, czy to nam będzie szybko, czy to szybko nam zleci, czy jakoś tak długo to będziemy robić. Dobra. Tutaj zrobiliśmy to trochę krótsze niż tam, ale to nic nie szkodzi. Bo tam było na 4, ale raczej to tam nie będzie przeszkadzać. Tak. Tutaj będzie się... O. Zaoszczędzicie tam tego budulca. Nie wiem, z czego wy to tam będziecie budować, z kobla czy z czegoś. O, i tutaj tylko damy. Tak i tak. Zjedziemy na dół, tutaj. Tutaj. Jeszcze tutaj taką ściankę zrobimy, że tak jakby to gdzieś było w jakimś pokoju. I damy to, żeby to jechało do góry. Tak. Działa. Jeszcze tutaj to zamurujemy. Dobra. Damy tutaj, żeby się nam nie wylało. Jeszcze raz naokoło.
Oj. I tutaj też w taki oszczędny sposób zrobimy. Bo czekajcie, spróbujemy zrobić na jeden. O, może się nam uda. Niech to się rozpłynie. O, dobra, działa, działa. I teraz test. Tun. Działa pięknie, jeszcze raz, żeby nikt tam mi nie wierzył. Dobra, i zrobiło się. Jeszcze możecie w każdym momencie sobie tutaj teraz zatrzymać, żeby widzieć, jak to jest tutaj zrobione. Albo cofnąć. To jest po prostu banalne. I tutaj. I mapka, żeby zobaczyć... Czekajcie. I mapka, żeby zobaczyć tamte machiny jeszcze, jak to jest zrobione. To będzie w opisie. Ale nie wiem, czy to aż tak wam będzie potrzebne. No dobra, to już kończymy ten no nieco długi odcinek. Ja jestem Wower, ja się z wami żegnam. Narka, cześć. Cześć, witajcie, z tej strony Wower, a w dzisiejszym odcinku przedstawię ci proste i proste farmy obsydianu, czyli generatory. Dobra, zaczynajmy. Pierw pokażę wam taką tradycyjną, która jest najłatwiejsza do zrobienia i najmniej materiałów do tego potrzebujemy. Potrzebujemy do tego wodę i lawę i troszkę redstone'a. Dobra. Jak to zrobić, żeby to działało? Teraz pokażę, jak zrobić z tego obsydian, a potem będziemy te rzeczy budować w dalszej części materiału. Dobra. Tutaj trzeba postawić tylko redstone'a. Patrzcie. Postawiamy, no i się robi redstone. Jak nie postawimy, to się nam zrobi cobblestone. Dobra. Damy tutaj redstone'a. Chodźmy dalej. Teraz już ta machina jest trochę trudniejsza. Tak. Widzicie, kopiemy. Oj. Czekajcie. Kopiemy. No i dobra. I żeby to teraz działało, tutaj też trzeba postawić redstone'a. Dobra, postawiliśmy. Włączamy. I stąd lawa płynie z góry. Wyłączamy. I patrzcie, kopiemy i się nam nic nie dzieje, bo tutaj są tłoki włączone. Pokażę wam to, jak to wygląda. Tak, no i nie jest to takie trudne, tylko troszkę tych repeaterów i tego redstone'a trzeba mieć. Ta fabryka jest na 10 tłoków z każdej strony.
I tutaj woda płynie na 8